Cześć! Dzisiaj mam dla Was drugą część filmu z najlepszymi ćwiczeniami na pośladki. W tamtej części, w pierwszej części pokazałam Wam takie ćwiczenia bardziej wielostawowe. Dzisiaj skupimy się już na takich bardziej izolowanych ćwiczeniach, ale nie tylko. W pierwszej części też mówiłam więcej teorii, czyli właśnie spraw związanych z pośladkiem, jak go ćwiczyć i tak dalej, i tak dalej, więc w tym odcinku, w tym odcinku, w tym filmie tego nie będę mówić, dlatego jeżeli jesteście tym zainteresowani, to odsyłam właśnie Was do tego pierwszego filmu i możecie na przykład sobie właśnie zrobić tak, jak mówiłam już w pierwszym filmie, czyli na jednym treningu zrobić ćwiczenia, które pokazywałam Wam w tamtym filmie, a na drugim treningu zrobić na przykład to, co będę Wam dzisiaj pokazywać. I może od razu zaczniemy, nie będę przedłużać. Zaczynamy od ćwiczenia, który, które nie jest ćwiczeniem um, izolowanym, ale y, też jest bardzo, bardzo ważne i teraz, jak już Wam mówiłam w tamtym filmie, y, dużo osób nie potrafi zrobić prawidłowego przysiadu i dużo osób ma z tym problem. E, dlatego chciałam Wam pokazać taką jedną z prostszych wersji e, przysiadów i są to fronty, ale nie ze sztangą, tylko właśnie z wyciągiem dolnym. Dużo, wiele osób, większość osób potrafi zrobić te przysiady. Akurat przynajmniej ja na takie dziewczyny trafiam, które potrafią i większość z nich w tym ćwiczeniu pośladki czuje, dlatego pomyślałam, że fajnie byłoby wrzucić to ćwiczenie, tym bardziej, że dla mnie jest to właśnie jedno z lepszych ćwiczeń i ja w tym ćwiczeniu bardzo mocno czuję pośladki. No i to są właśnie fronty na wyciągu dolnym i możecie sobie wziąć albo właśnie tą rączkę, którą ja brałam, albo możecie sobie wziąć po prostu drążek, to już jak jest Wam wygodniej um, i to już wybieracie pod siebie. I teraz, tak jak już Wam mówiłam w, przy gobletach, kolana idą na zewnątrz. Cały czas nie może być takiego momentu, kiedy kolana będą Wam się schodzić do środka. Jeżeli tak Wam się dzieje, to może być to sprawa między innymi e, przykurczonych przywodzicieli, e, więc wtedy oczywiście najpierw je rozciągacie, później je wzmacniacie, e, ale to też może być milion innych powodów, więc e, warto by było to ogarnąć, jeżeli nie jesteście w stanie dać kolan na zewnątrz, ale jeżeli jesteście, to dajecie cały czas kolana na zewnątrz. Jak wracacie, też te kolana kierują się ku zewnątrz. Stopy ustawiacie sobie mniej więcej na szerokość um, bioder, no i schodzicie na dół i, jak, um, i na tym, jak jesteście już na dole, spinacie pośladki i wstajecie z maksymalnym dopięciem. I teraz tak, nie każdy też jest w stanie dopiąć, e, spiąć pośladków w tej dolnej fazie. Jeżeli tego nie jesteście w stanie zrobić, to na razie tego nie robicie. Z czasem, kiedy te mięśnie Wam się mocniej wypracują, kiedy one będą silniejsze, będziecie mogły, e, mogli to zrobić. I właśnie takie ćwiczenie sobie wykonujecie w czterech, pięciu seriach, jak, tak, tak jak właśnie mówiłam też w poprzednim filmie, ilość serii, liczbę serii Różnicujecie od tego, jak w danym ćwiczeniu mocniej czujecie pośladki. Te treningi są stricte po to, żeby zbudować pośladki. Jeżeli macie te, wiecie, dieta i tak dalej zapracowana, to skupiacie się na tym, jak najlepiej zrobić pośladki, żeby one były jak najbardziej zmęczone i tak dalej. Więc skupiacie się na tym, żeby więcej serii zrobić, ale też nie przesadzajcie, nie robi, nie róbcie powyżej sześciu serii, bo to też nie ma sensu. Bo chcecie dać dużo różnych bodźców, ale jeżeli dobrze czujecie, to możecie zrobić więcej e, tych e, serii. Kolejne ćwiczenie, du-, dużo się rozgadałam chyba przy tym przysiadach, nie? Dobra, kolejne ćwiczenie, to też jeżeli już jesteście na tym wyciągu, to już możecie zostać. I teraz nie mam pojęcia, jak to, jak to ćwiczenie się nazywa. E, coś mi się wydaje, że to jest jakoś cable pull through, czy to... Nieważne, tak? Mamy ćwiczyć, nie nazywać ćwiczenia, tym bardziej, że to nie jest jakieś takie standardowe ćwiczenie. I teraz tak, jeżeli zaczynacie i bardzo się wstydzicie, to pewnie tego ćwiczenia nie będziecie chciały zrobić, bo ono wygląda dziwnie. Yy, ale jeżeli zależy Wam na pośladkach, chcecie dobrze to poczuć, no to polecam. I to ćwiczenie też właśnie zostajecie sobie z tym wyciągiem dolnym, z tą rączką, to są, to się chyba nazywa bycze jaja, tak? Przynajmniej tak, tak słyszałam. I po prostu chwytacie sobie je i teraz jak schodzicie w dół, musicie czuć mocne rozciągnięcie pośladka. Schodzicie do momentu, aż czujecie takie maksymalne rozciągnięcie. Wtedy spinacie i mocno podnosicie się do góry, spinając pośladki. To jest dosyć proste ćwiczenie, ale skupiacie się przede wszystkim na pośladkach. Oczywiście, jeżeli czujecie lędźwiowe i tak dalej, to może wystarczy podwinąć miednicę, to też musicie um, no, sprawdzać, jak to ma być, bo oczywiście w żadnych z tych ćwiczeń nie możecie czuć lędźwiowego. Już mówię o lędźwiowym, dlatego że go najczęściej yy, czuć. To znaczy, jeżeli macie z nim jakieś problemy i źle wykonujecie ćwiczenia, najczęściej czuć, yy, czujecie lędźwiowy. W tych ćwiczeniach macie go nie czuć. Jeżeli go czujecie, to znaczy, że robicie coś źle i albo skonsultujcie się z jakimś trenerem, yy, albo kombinujcie, ale wiecie, na własną rękę to zawsze jest tak trochę mniej bezpiecznie. I to jest właśnie to ćwiczenie. Kolejne, jak już też jesteście na wyciągu, to możecie sobie zrobić lifty. I teraz słuchajcie, ile jest wariacji tego ćwiczenia, to po prostu można by było i wyliczać, i wyliczać. Ja tutaj Wam pokazuję w sumie dwa takie stricte lifty i jeden taki bardziej na mięsień pośladkowy średni, bo pamiętajcie, że nie chcecie ćwiczyć tylko jednego mięśnia. Na poś- pośladek nie składa się z jednego mięśnia, a z kilku, e, dlatego chcecie ćwiczyć różne partie, tak? Różne, różne mięśnie, więc pierwsze ćwiczenie to są po prostu takie standardowe lifty. I tutaj też fajnie byłoby skupić się na tym, żeby mięś, żeby brzuch był napięty yy, i żeby nie pracować właśnie odcinkiem lędźwiowym, a pośladkiem i nogami. Czyli nie, Nie wywijacie nagle całego lędźwiowego, tylko właśnie pracujecie samymi pośladkami. Jeżeli będziecie mieć brzuch spięty, to będzie to utrudnione, dlatego mówię, żeby w każdym ćwiczeniu spinać brzuch, bo wtedy będziecie mocniej trzymać tułów i będzie Wam lepiej właśnie ćwiczyć. Druga wariacja to jest taka, że odchylacie nogę najpierw bardziej do boku, później przechodzicie do środka i opuszczacie. Tym sposobem możecie jeszcze zaakcentować właśnie mięsień pośladkowy średni, e, i też na początku to mi dużo lepiej wchodziło niż te zwykłe, teraz po prostu lubię je przepra-, przeplatać, więc to już zależy od mojego humoru, czy mam ochotę robić tak, czy tak. I tutaj też już musicie sobie sprawdzić, która wersja najbardziej na Was działa i która jest po prostu najlepsza. No i ostatnia wersja to już jest, y, odwodzenie nogi właśnie bardziej w bok. Y, I to też jest ćwiczenie bardziej na mięsień pośladkowy średni, który też jest bardzo ważny, bo nie chcecie mieć tylko pośladka tak, a z boku to będzie takie, taka dziura, nie? Chcecie mieć ładny, okrągły pośladek, więc ten pośladkowy średni też powinien być, e, ćwiczony. E, I dość ciężko mi jest tutaj opisywać technikę, bo to jest dosyć proste ćwiczenie. Najważniejsze to jest po prostu właśnie to, żeby trzymać brzuch i żeby nie robić, y, tego lędźwiowym. Dobra, i teraz kolejne unoszenie tułowia. I teraz większość z Was pewnie zna to ćwiczenie jako ćwiczenie na odcinek lędźwiowy, ale na tej maszynie, na maszynie rzymskiej można też ćwiczyć, e, pośladki. Jak dajecie to po prostu niżej, tą poduszkę, którą powinniście mieć mniej więcej na kościach, e, biodrowych, to sobie obniżacie ją niżej i różnica też w już pracy, em, podczas ćwiczenia jest taka, że nie podnosicie się wysoko, tylko podnosicie się do momentu, aż możecie spiąć całkowicie pośladek. Bo jeżeli podniesiecie się wyżej, to też zaakcentujecie lędźwiowy, a nie o to nam chodzi w tych ćwiczeniach. Dlatego podnosicie się tylko do momentu, aż możecie spiąć pośladek i opuszczacie się jak najniżej możecie. Możecie to robić z ćwi-, z obciążeniem, możecie to robić bez obciążenia. Ja lubię robić tak, że najpierw robię z obciążeniem, a później już dobijam do końca bez obciążenia. I ja, y, bardzo często właśnie sobie robię takie serie, gdzie najpierw robię z obciążeniem, później robię albo z mniejszym obciążeniem, albo w ogóle bez obciążenia i wtedy pozwalam temu, y, pośladkowi bardziej się dobić. Y, czy to coś, coś tu jeszcze jest ważne w tym ćwiczeniu? Chyba nie. Czyli obniżacie sobie tą maszynę, żeby ona była niżej. Na filmie widzicie mniej więcej, w którym momencie ja mam, ja mam po prostu obniżoną jak najniżej można, bo niżej już nie da się. Y, I po prostu delikatnie wstajecie do momentu, aż macie spięte pośladki. Ok, kolejne ćwiczenie. To już zostały nam dwa ćwiczenia na maszynie. I teraz tak. Pierwsze z nich to jest ćwiczenie na maszynie do odwodzicieli i ja w ostatnim filmie już pokazywałam Wam wersję, jaką możecie zrobić na tej maszynie, ale jeżeli chcecie jeszcze coś nowego, to właśnie dzisiaj Wam to pokazuję i to też kiedyś, kiedyś to ćwiczenie bardzo często robiłam, później po prostu o nim zapomniałam i skupiłam się na takich bardziej wielostawowych ćwiczeniach, a teraz kiedy znowu wracam do takich bardziej izolowanych To bardzo lubię to robić, na zmianę właśnie z tamtym. I tutaj po prostu, jak widzicie, ustawiam się w drugą stronę i dobieram sobie odpowiedni ciężar i robię teraz tak. Robię trzy wersje podczas jednej serii, jednego, no, podczas jednej serii, czyli najpierw robię maksymalny zakres ruchu i jak możecie zauważyć, jeżeli się dobrze przypatrzycie, na samym końcu maksymalnie spinam pośladek i wtedy mogę rozjechać się jeszcze bardziej. No i tak sobie robię z dziesięć piętnaście razy. Potem robię trochę mniejszy zakres ruchu, ale dalej spinam w ostatniej fazie pośladki. No i ostatni, ostatnia część tego ćwiczenia to jest po prostu zwykłe pulsowanie yy, i tutaj ja nie ruszam nogami, tylko robię to pośladkiem. I pośladkiem tak lekko się rozjeżdżam, dlatego to pulsowanie jest minimalne yy, i polecam. Bardzo fajne, jeżeli dobrze pospinacie tyłki, to naprawdę fajnie wejdzie. I tutaj też cztery pięć serii, tak zresztą jak każde ćwiczenie mniej więcej, nie, nie schodzę poniżej czterech serii, to na pewno nie. Bo jeżeli, chyba, chyba, że w danym ćwiczeniu kompletnie nie czuję pośladka, ale wiem, że to ćwiczenie jest dobre, to zostawiam to ćwiczenie i kombinuję w każdej serii tak, żeby go poczuć. E, co prawda nie ma w tym momencie takiego ćwiczenia, ale jeżeli wcześniej były, e, więc tak robiłam, że zrobiłam właśnie przynajmniej trzy serie i wtedy e, z czasem, z czasem było coraz lepiej. No i ostatnie ćwiczenie, słuchajcie dziewczyny, to jest po prostu moje odkrycie. E, nigdy w życiu tego ćwiczenia nie robiłam, to znaczy od, mies- od miesiąca robię to ćwiczenie i słuchajcie, teraz jak dzisiaj robicie tyłek albo w ogóle robicie, w ogóle idziecie na siłownię, spróbujcie tego ćwiczenia, po prostu to jest miażdżące, jedno z lepszych ćwiczeń i prostych, które można wykonać, a tak wchodzi i następnego dnia poczujecie, że to jest od tego ćwiczenia, bo to całkowicie inaczej, tak jakby inaczej czujecie ten pośladek. Nie takie standardowe domsy, tylko że to jest coś takiego jakby głębszego. Jak nie spróbujecie, to nie zrozumiecie, ale to jest właśnie ćwiczenie na maszynie do przywodzenia, ale robicie to też na pośladki i odwracacie się. Ja po prostu Wam pokażę, widzicie teraz to ćwiczenie, więc widzicie, jak się ustawiam, ale stopy ustawiacie jak najwyżej ym, przy tych poduszkach. Jak widzicie, ja nawet sprawdzałam, czy dobrze są ustawione i ym, przede wszystkim opieracie się na piętach. Jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, staram się to jak najlepiej wytłumaczyć, mam nadzieję, że ogarniacie. I y, też kolana musicie mieć mniej więcej równo ustawione. Opieracie się właśnie o to, o to krzesełko i mięśniami pośladków spinacie i zbliżacie właśnie tą maszynę do siebie. Y, I będziecie czuć, nawet jak będziecie robić to ćwiczenie, że nie robicie tego tak lekko, tylko tak głęboko.
Wiecie, to jest dziwne, ciężko do, ciężkie do wytłumaczenia, bo nie chcę używać jakichś mądrych sformułowań, tylko po prostu chcę, żebyście zrozumiały, że to czuć, że to tak idzie od środka bardziej. I tak to ćwiczenie lubię też robić w takim, w taki sposób, że najpierw robię większe obciążenie, yy, z piętnastu powtórzeń i później daję mniejsze i dobijam jak najbardziej, aż już nie będę mogła y, praktycznie robić ruchu. Trochę się rozgadałam w tym filmie, mam nadzieję, że, że, że wszystko dobrze wytłumaczyłam. Jeżeli coś jest niejasne, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na to. Cieszę się, że ta pierwsza, pierwsza część tego filmu Wam się spodobała. Mam nadzieję, że z tą będzie e, to samo. E, chcę nagrać też takie filmy z innymi partiami, tylko dajcie mi znać, bo czytałam e, pytania, jakie chcecie. Czy najpierw chcecie z najlepszymi ćwiczeniami na brzuch, czy najpierw chcecie z najlepszymi ćwiczeniami na plecy? Więc dajcie mi znać. Ja już będę kończyć, nie chcę przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to zachęcam. I też standardowo wszystkie linki do social media są w opisie, czyli mój Facebook, Instagram i te wszystkie sprawy. Zachęcam Was tam do odwiedzenia, bo często są ostatnio konkursy, więc zapraszam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!